Śniadanko we Francji. Kawał drogi. Dobry lot. I dotarliśmy na Mirę. Nawet mi się nie chce <laughs> gadać. Tak wyglądają ptaki. Jeszcze z jedzeniem to troszkę ciężka klatka. Średnio po 18 w klatce przekładają. Można zobaczyć, gołębie wyglądają perfekcyjnie. Także 35 godzin, 3300 km. Ale widać, że gołębie wyglądają tak, jakby włożyć je teraz do kosza, tak fajnie. I tu jeszcze trzy. Tu następne za 2 godziny Riachos i później Algarve, Grey Derby, Golden i na końcu Del Sol, także jeszcze 10 godzin i do domu. Szóstą rano czasu portugalskiego zajechaliśmy na derby Riachos. Przepakowujemy. Tak, raczej rozładowujemy, a nie przepakowujemy. I za 450 km widzimy się znowu na Algarve. Taki wyglądają ekstra. Tak jak mówię, że nie jechały 5 dni, tylko troszeczkę krócej.
No i tu, tam są zamknięte. Transport przed nami był. A tu w środku są nasze ptaki. Tak wyglądają. Chyba fajnie. <laughs> Dużo czerwonych płowych. Ale tak mówię, Derby Riacho to jest typowo królestwo sprintu. Polskie gołębie tam robią niesamowitą robotę. Zawsze, rok po roku. Tytuły pierwszych, drugich, trzecich asów, top 5, 10 z finału, drużynowo tak samo, także liczymy, że kolejny sezon będzie również bardzo mocno udany. Jak widać, gołębie w świetnej kondycji, także fajnie. Skrzydła wiadomo rozprostowują. No i pędzimy dalej. Dobry lot i przyjechaliśmy Algarve Grey Derby. Najwięcej gołębi jest właśnie przywiezione na Algarve. Można popatrzeć, w jakiej kondycji. Algarve od tamtego roku, odkąd właśnie Enrique Silva zajmuje się, tutaj jest menadżerem, to od razu te wyniki też całkiem się zmieniły. Wszystko poszło dobrze. Wszystko poszło do przodu, także bardzo mocno polecamy to Algarve. W tamtym roku nawet też nie ze względu tylko na to, że akurat to jest zalec, że nasze gołębie tutaj w tamtym roku pierwszego asa, generalnie pierwszego asa w koeficjencie olimpijczyka, też mamy drugie miejsce z finału, trzecie miejsce z finału, ale przez inne lata też super latały tu gołębie Krusińskiego, Chmielewskiego, Krusiński, Chmielewski, spółka Tadeusza Gierczaka. Także gołębie tutaj robią super robotę, ale dbają faktycznie od tamtego roku, te statystyki poszły do góry, tak samo składność tam jest wszystkim. Wreszcie jest święty spokój, że tak powiem, także tutaj sobie teraz właśnie Enrique Silva, jak widać, on zjechał z Niemiec, bezpośrednio tutaj ożenił się z Portugalką, mieszkał przez 10 lat w Niemczech, ale teraz zjechał właśnie do Portugalii z powrotem. Przejął to Grey Derby Algarve, dlatego teraz każdemu bardzo mocno polecam ten gołębnik, bo czołówka europejska bez dwóch zdań. Także pokrótce tak to wygląda. Teraz skoczymy jeszcze porzucić gołębia Golden Race i Costa del Sol.
Tak, tutaj jeżeli ktoś chce wysłać gołębie właśnie na Derby Riachos, Królestwo Sprintu, Mira, Mistrzostwa Europy, to w Portugalii i tak samo Algarve Great Derby, to jeszcze końcem maja. Prawdopodobnie, jeżeli będzie na tyle gołębi, to robimy jeszcze jeden wyjazd i transport, także zapraszamy serdecznie do kontaktu. Finały są w październiku, także jest jeszcze dużo czasu na wysyłkę tych gołębi. Dobry lot. I kilka gołębi przywieźliśmy na Algarve Golden Race, tak samo podrzucamy przy okazji. Tak to wygląda. Ładne miejsce. Kilka sztuk, ale dowieźliśmy również od razu na miejsce. To chyba morele. Niektóre mniejsze. To najmniejszy od morela, ale fajnie sobie też dał radę. Finish.
You know, now we lost in last trainings also because we stopped for too much time and raining every day. This is also not good for the pigeons.
It's very bad. Normally it's very problematic. But what we can, with the weather we can do nothing. I dobry lot, znajdujemy się na Corabia Winter Race. Można powiedzieć, że nadłożyliśmy godzinkę trasy, ale już nie sposób było nie zatrzymać się teraz w trakcie sezonu i pokazać hodowcom na żywo, jak to wygląda. 2 godziny temu akurat jechaliśmy w wielkim deszczu od strony Algarve, teraz świeci słońce, ale trening znowu miał być zaplanowany 80 km, ale trzeba było przełożyć, bo znowu za 2 godziny zapowiadają opady deszczu. Jak tutaj hodowcy widzą, gołębie wyglądają perfekcyjnie. Tutaj jak można zobaczyć, naprawdę gołębie wyglądają perfekcyjnie. Fajnie, ładnie. Tutaj też te gołębniki są na 3 metrach, 4 metry w zasadzie nad ziemią, także widać to, że faktycznie no, mają klimat świetny. Tutaj te woliery duże, tak jak hodowcy widzą, to jest na 3 metry, są szerokie woliery, dlatego te oblatywanie tych gołębi jest dlatego tutaj Dzień dobry, dobry lot. I mamy z rana dzionek. Jak hodowcy widzą, przybyliśmy samochodem, ale to właśnie z tego względu, że jesteśmy już praktycznie na powrocie do Polski i odwiedzamy Superstar One Love Race. Dla mnie jeden z dwóch najlepszych wspólnych gołębników bez podziału na kategorie wagowe, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki w Europie, o zimowe wspólne gołębniki, no to na pewno tak jak zawsze powtarzam, z najwyższymi nagrodami Corabia Winter Race, gdzie byliśmy, no i teraz Superstar One Love Race. Dla mnie dwa najlepsze wspólne gołębniki, już nie tylko pod tym względem, że świetnie dbają o te gołębie i faktycznie z roku na rok sytuacja jest coraz lepsza. Tutaj mamy Adriana Butojescu, jest to właściciel, the owner, właściciel tego wspólnego gołębnika, także z roku na rok coraz lepsze wyniki z tego względu, że też ta trasa przelotu tych gołębi ogólnie jest coraz lepsza.
Hello.
It's very nice for the pigeons, it's super. Super lot.
It's for the people super, for the pigeons it's better.
It's also very good.
Next year when you come, look, we have all the orange full of flowers. Next year when you come, you can. One cigar?
No, I don't smoke. I think you may like it.
Me either. I smoke only in the morning when I drink coffee or when I waiting people. And when I'm stressed.